Irma Grace urodziła się w biednej wiejskiej rodzinie. Jej ojciec był rolnikiem a matka zwyczajną panią domu. Irma również nie była zbyt inteligentna, w szkole z tego powodu jej dokuczano. Prawdopodobnie była nie tylko ofiarą szyderstw, ale także przemocy. W jej młodym wieku także miało miejsce tragiczne wydarzenie. Kiedy irma miała 12 lat i matka, Berta Grace, popełniła samobójstwo wypijając kwas solny. Ta niewytłumaczalna dla nastolatki śmierć mogła ją na zawsze odmienić. Nie wiemy, co doprowadziło Bertę do samozagłady. Musiała być jednak skrajnie nieszczęśliwa, by zostawić pięcioro dzieci i męża, swoim czynem na zawsze psychicznie ich okaleczając. Irma odziedziczyła po matce zaburzenia natury umysłowej. Jak wspominali później świadkowie jej wielu zbrodni, ta młoda dziewczyna wykazywała się zupełną niedojrzałością. Zachowywała się jak kilkuletnie dziecko w ciele kobiety. Irma była fizycznym przeciwieństwem Belly Guns. Nawet jej ofiary przyznawały, że Grace była piękna. Ta niewysoka, drobna dziewczyna wyglądała jak anioł. Miała jasne, gęste i kręcone włosy, jej cera była delikatna i gładka. Błękitne, wielkie oczy osadzone były pod pięknie wyprofilowanymi brwiami. Z taką urodą mogłaby zrobić karierę nawet w Hollywood. Irma podobno zresztą planowała, że po zakończeniu II wojny światowej wyjedzie do Ameryki, by podbić serca tamtejszej publiki. Cóż, na pewno udało jej się zyskać sławę. Filmy, nakręcone podczas procesu zbrodniarzy wojennych z obozu koncentracyjnego, Birgen Belsen w istocie trafiły za ocean. Siedząca na ławie oskarżonych z numerem 9 na piersi śliczna kobieta wzbudzała jednak przerażenie, a nie podziw. Widzą, trudno było uwierzyć, że ta niewinnie wyglądająca istota to bezwzględna morderczyń i sadystka. Pojmana przez żołnierzy brytyjskich w kwietniu 1945 roku, Irma Grace została osądzona i skazana na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 8 miesięcy później. Nawet słynny angielski kat Albert Pierrepoint, który wysłał ją na tamten świat, przyznał, że idąca na szubienicę Irma wydawała mu się istotą niemal nieskazitelną. Żeby zrozumieć, jak zwyczajna, piękna dziewczyna zamieniła się w bestię, musimy cofnąć się do roku 1936. Rodzina Grace mieszkała wówczas w przepięknej miejscowości Wresien. Dziś to teren jednego z najwspanialszych niemieckich parków narodowych. Ale dla biednej rodziny życie tutaj wcale nie było piękne. Dla niektórych, tak jak dla matki Irmy, stało się wręcz nieznośne. Kilka miesięcy przed trzynastymi urodzinami Irma dowiedziała się, że jej matka odebrała sobie życie. Być może z powodu tej śmierci nastolatka postanowiła zostać pielęgniarką, ale tych marzeń nigdy nie udało jej się spełnić. Po skończeniu podstawówki w 1938 roku Irma została wysłana przez organizację Służba Pracy Rzeszy na obowiązkową roczną praktykę na roli. Następnie zatrudniła się w Sanatorium Hohenlyshin, gdzie asystowała pielęgniarką przed wojną leczono tu gruźlików, a potem chore dzieci. Jednak kiedy Irma zgłosiła się tam, w sanatorium opiekowano się już rannymi żołnierzami z Waffen SS. Ta praca najwyraźniej spodobała jej się, skoro Grace po raz pierwszy w życiu przystąpiła do egzaminu, dzięki któremu mogłaby wykonywać zawód pielęgniarki, ale znowu go oblała. Po tym niepowodzeniu wróciła do pracy na rolnictwie, znajdując etat w mleczarni. Jednak dojenie krów nie zbyt się podobało dziewczynie z aspiracjami kiedy więc dowiedziano się, że z otwartymi ramionami zostanie przyjęta na kurs dla strażniczek w obozie koncentracyjnym w nieodległym Rowensburg, niezwłocznie się zgłosiła. Podczas czterotygodniowego szkolenia latem 1942 roku nauczyła się podstaw rzemiosła. Irma uważnie słuchała ideologicznych, nazistowskich pogadanek oraz zapałem uczestniczyła w zajęciach praktycznych. Jako praktykance w Rewensburg powierzono jej pod opiekę niewielkie komanda. Dzięki temu błyskawicznie zgłębiła tajniki posługiwania się pejczem, szczucia psami i radzenia sobie z krnąbrnymi więźniarkami. Podczas letnich praktyk odwiedziła dom rodzinny. Gdy jej ojciec zobaczył ją w mundurze strażniczki i dowiedział się, że Irma zdobywa szlify potokiem potworów z obozu koncentracyjnego, nakazał jej natychmiast zrezygnować. Podczas kolejnych odwiedzin, Grace zjawiła się w domu w cywilnym ubraniu. Jednak ojciec i tak doprowadził do karczemnej awantury. Nie mieściło mu się bowiem w głowie, że jego córka wspiera hitlerowski system zagłady. Już kilka lat wcześniej Grey zabronił dzieciom mieszania się do polityki. Miał nawet obiekcje, gdy wstępowały do Związku Niemieckich Dziewcząt, żeńskiego odpowiednika Hitler-Jungen. Od 1936 roku członkostwo było obowiązkowe dla wszystkich dziewcząt w wieku od 13 do 17 lat. Kiedy Irma poczuła, że ojciec jest gotów je się wyprzeć, postanowiła złożyć na niego donos na gestapo. Młoda adepta władania szpiczrutą i pejczem nie doczekała się nigdy uznania w oczach własnego ojca. Szybko je za to znalazła u przełożonych. W marcu 1943 roku wysłano ją na wschód. Jej miejscem przeznaczenia był obóz koncentracyjny Auschwitz Birkenau. Początki kariery nie były zbyt obiecujące. Irma została zwykłą telefonistką, nie bardzo więc mogła wykazać się zdobytymi w Rivensburgu umiejętnościami, ale ambitna dziewczyna na własną prośbę szybko uzyskała przeniesienie. Rozpoczęła skromnie jako nadzorczyni komanda budującego drogi, a następnie pilnowała obozowych ogrodniczek. Jednak już pod koniec roku awansowała do stopnia starszej nadzorczyni i została zastępczynią Marii Mandel, 30-letniej kierowniczki obozów w Brzezince. Nadgorliwa Irma uczyła się szybko od swojej przełożonej. Dzięki bezwzględności i sadyzmowi, ta zwykła dziewczyna, która do niedawna była jeszcze popychadłem w mleczarni, zaczęła decydować o losach 30 tysięcy więźniarek. Wyśmiewana w szkole, znienawidzona przez ojca, Grace mogła teraz udowodnić światu, co potrafi. Powierzona dwudziestolatce, władza mocno zaszumiła jej w głowie. Zadawanie bólu podległym kobietom i skazywanie ich na męczarnie zaczęło sprawiać jej coraz większą rozkosz. Teren obozu stał się dla niej sceną, na której odgrywała sztukę swego życia. To dlatego zapewne zamówiła specjalny strój. Nie wystarczył jej zwykły mundur strażniczki. Postanowiła, że będzie kłuć w oczy błękitnym uniformem, który pasował do jej oczu. Również akcesoria do zadawania bólu i śmierci były specjalnie dla niej zaprojektowane. Opleciony celofanem page udekorowany perłami i wzmocniony stalą wyglądał niczym rekwizyt z przedstawienia o królowej śniegu, ale uderzenia nim nie sprawiały bólu na niby jak na teatralnej scenie. Dla aktorek drugoplanowych, którymi dla Grace były więźniarki, spotkanie z oprawczynią oznaczało bardzo dotkliwe cierpienia. Zwłaszcza gdy piękna bestia, jak ją nazywano, poznała przyjemność zamęczania kobiet na śmierć. Według późniejszych zeznań świadków Grace przyglądała się pewnego razu operacji piersi jednej z więźniarek. Kiedy dowiedziała się, że po uderzeniu pejczem w ranę wdało się zakażenie, rozpoczęła swoje potworne eksperymenty. Specjalnie raniła więźniarki pejczem, a brud i obozowe wszy doprowadzały do infekcji. Gdy zakażonej kobiecie otwierano zainfekowaną ranę, Grace doznawała największej rozkoszy. Perwersyjną przyjemność dawało jej też wielogodzinne przyglądanie się ofiarom w agonii. Tą dziką żądzą zabijania Grace przyciągnęła również sadystycznych zwierzchników. Szaleli za nią mistrzowie okrucieństwa. Irma była kochanką m.in. oświęcimskiego lekarza, Josefa Mengele, zwanego aniołem śmierci. Ten przydomek zawdzięczał swojemu strojowi. Podczas przeprowadzania sekcji w szpitalu lub na rampie, gdzie decydował o zagładzie tysięcy więźniów. Ubrany był zawsze w nieskazitelnie czysty biały fartuch i rękawiczki. Dla prostej dziewczyny, której nie udało się nawet zostać pielęgniarką, doświadczony lekarz był bogiem. Zwłaszcza, że miał za sobą bohaterską przeszłość na froncie wschodnim. Za udział w walkach został doceniony przez przełożonych i wielokrotnie odznaczony. Z kolei Josephowi Irma musiała wpaść w oko od razu. Grace zdecydowanie przyćmiewała urodą inne strażniczki. Związek doktora i młodej nadzorczyni szybko rozkwitł. Pogłębiła go wspólna pasja zadawania cierpienia. Podły zbrodniarz w fartuchu swoje chore eksperymenty medyczne tłumaczył zawsze dobrem nauki, zwłaszcza barbarzyńskie badania na bliźniętach, które uznał za dzieło swego życia. Żeby zadać cierpienie, Irma nie potrzebowała żadnej ideologii. W zupełności wystarczała jej zmysłowa rozkosz, jaką doznawała, doprowadzając do śmierci katowane przez siebie kobiety. Mengele imponował Irmie doświadczeniem. W Josefie Krafmerze, komendancie obozu Birkenau, pociągała ją władza, którą dysponował. Kramer, bezpośrednio odpowiedzialny za wysłanie na śmierć ponad 40 tysięcy Żydów, był jej najważniejszym kochankiem. Później wraz z nią został osądzony i wysłany na szubienicę. Zanim jednak to nastąpiło, w pijackim Amoku kochankowie oddawali się przerażającym orgiom. Jedyną jej prawdziwą miłością był podobno Franz Hatzinger, oficer SS, który był kierownikiem budowlanców Auschwitz. Mimo, że Hatzinger miał żony i dzieci, to właśnie z nim wiązała swoją przyszłość. Jednak, nawet wówczas, gdy się spotykali, Irma nie zrezygnowała z innych przelotnych związków. Grace nie ograniczała swych erotycznych zapędów do mężczyzn. Wiadomo, że była kochanką swej przełożonej, Mary Mandel oraz kilku innych koleżanek po fachu. Wiadomo o niej, że preferuje intymne zbliżenia z kobietami, ale uprawiała seks nie tylko z personelem. Choć było to surowo zakazane, często wybierała więźniarki, głównie Polki. Takie przerażające spotkanie z Grey skończyło się zawsze tak samo. Kiedy tylko więźniarka zaspokoiła huć Irmy, dla zatarcia wszelkich śladów najdalej następnego dnia była wysyłana do komory gazowej. Chyba, że zginęła podczas seksualnego zbliżenia lub chwilę później, kiedy Grace poczuła akurat zew krwi. W obozie Birkenau nienasycona strażniczka pastwiła się nad ofiarami do stycznia 1945 roku. Pod koniec miesiąca, gdy front wschodni był już niebezpiecznie blisko, wraz z więźniami została przeniesiona do Revensbruk, obozu, w którym tak niedawno rozpoczęła swoją koszmarną karierę. Niespełna dwa miesiące później znów trzeba było uciekać na zachód, przed nieubłaganie nadciągającą Armią Czerwoną. Tym razem z Revensbruk przeniesiono wszystkich do obozu Bergen-Belsen. Obóz koncentracyjny, którym dowodził Joseph Kramer, został wyzwolony przez brytyjskich żołnierzy 15 kwietnia 1945 roku. Na jego terenie znajdowała się większość oprawców, którzy nie mieli już właściwie dokąd uciec. Ale Irmy Grace wśród nich akurat nie było. Została wcześniej oddelegowana z małą grupą więźniów, jeszcze dalej na zachód, choć było to już zupełnie bezcelowe. Dwa dni później, 17 kwietnia, Irma w przebraniu wróciła do obozu. Dlaczego zrobiła coś tak niezrozumiałego? Podobno chciała odnaleźć swojego ukochanego Franza Hatzingera, ale go już nie mogła spotkać. Hatzinger zmarł na tyfus, którego epidemia wybuchła w Bergen-Belsen. Ofiarą tej choroby była również niespełna 16-letnia Anna Frank, żydowska dziewczyna, autorka znanego na całym świecie wstrząsającego dziennika. Anna zmarła mniej więcej w tym samym czasie co kochanek Irmy, dwa tygodnie przed wyzwoleniem. Grace szybko została rozpoznana przez więźniów i zaraz potem aresztowana. Wraz z innymi oskarżonymi we wrześniu przeniesiono ją do miejscowości Luneburg. Tam odbył się słynny pierwszy proces załogi obozu Bergen-Belsen. Przed brytyjskim trybunem wojskowym stanęło 45 oskarżonych, w tym komendant obozu Joseph Kramer, a także inni ważniejsi oprawcy. Po 53 dniach procesu 11 osób, wśród których była Irma Grace, za swoje zbrodnie przeciwko ludzkości zostało skazanych na śmierć. Ośmiu mężczyzn i trzy kobiety powieszono 13 grudnia. 1945 roku w więzieniu w miejscowości Hameln. Zarówno w czasie przesłuchań, jak i procesu Grace nie wyraziła skruchy. Twierdziła, że jest niesłusznie oskarżona, ponieważ wykonywała jedynie swoją pracę. Mimo wielu obciążających ją zeznań nie przyznała się do większości zarzutów. Zaprzeczała, by kiedykolwiek kogoś zabiła strzałem z pistoletu lub pejczem. Mówiła też, że nigdy się nad nikim nie znęcała. Nie wiedziała również zbyt wiele o komorach gazowych i innych formach zabijania. Do ostatniej chwili życia powtarzała, że jest niewinna. Kiedy stanęła pod szubienicą, tuż przed tym, jak asystent Kata włożył Grace Worek na głowę, nie miała zbyt wiele do powiedzenia, ale nawet wówczas nie opuściło ją poczucie władzy. Ostatnim słowem Irmy był rozkaz skierowany do kata: Sznel! Szybko! Jeden z korespondentów, który przyglądał się procesowi, stwierdził, że Irma Grace była najobrzydliwszym człowiekiem, jakiego spotkał w życiu. Świadkowie mówili, że była najokrutniejszą z obozowych nadzorczyń, ale przecież nie tylko jej okrucieństwo sprawiało przyjemność. Wraz z dwudziestoletnią Grace powieszone zostały Joanna Borman i Elizabeth Wolkenrad. Ta pierwsza, nazywana była przez więźniów suką z psami. Uwielbiała bowiem patrzeć, jak jej owczarki piastwiły się nad przerażonymi ofiarami. W dniu śmierci miała 52 lata. Z kolei 26-letnia Elizabeth nadzorczyni w Revensbruck, Birkenau i Bergen-Belsen, została oskarżona o nadzorowanie egzekucji przez powieszenie. Sama skończyła tak samo. Kochanka Irmy Grace, Maria Mender miała 36 lat, gdy w 1948 roku zawisła na szubienicy w krakowskim więzieniu. Hitlerowskich oprawczyń były tysiące. Jednak tytuł najmłodszej i najbardziej okrutnej z nich należy niewątpliwie do Irmy Greys.